Siema, tutaj Ipak 09 ze mną jest,
Pilnowacz autobusów 009.
który jest za kamerą i ktoś za kamerą też jest, tylko że...
Tak, tajemniczy człowiek, którego jeszcze nie mogę wam pokazać.
Tak, i dzisiaj będziemy jeść Monte Snacki i robić recenzję Monte Snacków.
Tak, ja jestem za kamerą jak coś, bo ja nie chcę być kamerowany. No dobra, to ty zacznij. Jak?
Kojarzy ktoś Kinder Mleczna Kanapka? Nie, wcale nikt nie kojarzy.
Nie, ale ogólnie nie, mi się to nie kojarzy. Teraz moja kolej?
Kojarzy, no, ale z kakao. Takim kakao mocnym, czekoladą, orzechem też.
Mhm. Z orzechem jakimś. No dobra.
Ale... A czy to jest?
Powiem jedno. Dobre jest. Weź daj kamerę na to. Powiem jedno, dobre jest? No jest dobre. W sumie na moim filmie już też mieliście reklamy tego, więc... No w sumie nie muszę wam tu mówić, ale
Średnio wchodzi.
w każdym razie dla Ipaka to może jest nowe.
Jadłem teraz, ale średnio mi wchodzi. Na serio.
Woda.
Chyba średniawka niezła.
<laughs> Ej, a nagrałeś to, jak woda leciała?
Chcieliśmy też Monte Snack White'a wziąć, ale...
Ale okazało się, że ich nie ma.
Niestety. Piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejną część z biały.
Czy ktoś próbował?
Co lepszy? Monte Snack White czy taki...
Ej, daj kamerę na podłogę.
Taki.
Bo będzie jeszcze raz rzucał.
Ja już nie chcę tego.
Tylko tym razem to nagraj.
Ja już tego nie chcę.
Weź mnie to ktoś będzie trzymał.
Dobra.
Kamerę?
Mhm.
Poczekaj, Happy. Weź tak nagrywaj. Nagrywaj tam przód, bo ja będę rzucał.
Czekaj, uwaga, uwaga.
I teraz popisówka pilnowacza. Uwaga.
Niedobre jest.
Kurna, jak ja to mogę zrobić?
No rzucaj!
No.
Fajne. No dobra.
Niezły bęk. Dobra.
Już pilnować teraz tym swoim sterem.
Widziałeś kap, jaką kosarkę strzeliłem?
Czekaj, czekaj, czekaj! Nie kameruj. O, przesuń, przesuń. To jest tyle, co chyba chciałbym powiedzieć o Monte Smaku.
Jeszcze okręciłem.
Średniawka 5 na 10.
Dobra, powiem jedną. Mogę jeszcze dołączyć swoją część do kanału?
A mogę wyrzucić? No.
Znaczy, mogę tutaj jeszcze ja powiedzieć słówko?
No i takie w ogóle info. Jak chcecie...
Mogę wbić telefon w ziemię, żeby... <laughs>
Przepraszam bardzo.
Co za chłop?
Mam nadzieję, że zwierzątka przeżyją.
Co chłop robi?
Ale ja...
Wbiżę ten telefon w ziemię.
Czekaj, czekaj. Jak mam wbić?
Ale on jest zdrowy, dobry dla natury. Papierek, który się nie rozkładał 100 lat w życiu.
Dobra.
Daj tam mi tego, Frusti. Przepraszam za reklamę, daj mi to.
Okej.
Nie rzucaj tak! Czekaj, ja muszę coś...
No musi być jakaś popisowa na filmie, co nie?
Aha. A co ty chcesz zrobić?
Dobra. Ja dalej kontynuuję jedzenie jak coś. I owszem, smakuje mi to.
Fajna ziemia.
No wiem, że... No mówię, na 50 subów pokażę twarz, no niestety nie mogę, wiem, że to jest dla was trudne. No, ale no niestety, no coś za coś. O, piesek za to na coś.
To jest z waszą stronę zrobione?
Nie, jeszcze nagrywamy.
Ale jak coś tylko ziemię widać.
Tak.
Na pewno?
Tak, na pewno.
Ja tylko kontynuuję jedzenie. Chodź, możesz zobaczyć.
A więc jak oceniasz Monte Snacka? Bo dla mnie to nie...
Ej, a może to być nasz gość w filmie?
Czy to może być nasz gość w filmie? Na razie niestety nie. Zajmijmy się tym, jak oceniasz Monte Snacka.
Dobrze. No, 9,5 na 10, znaczy, no tak, 9, nie, 9 na 10, bo za to, że rozmiar jest taki mały.
A jakieś lepsze? No właśnie. A. No dobra, no to kończymy już. Trzymaj ta się.
Elo.
Pa, pa.